Jak labubu wyrzuciło trzy szóstki? Tak. Wyrzuciłeś wczoraj trzy szóstki. Dużo ludzi to widziało. Dobra, rzucamy. Powinienem cię spalić. Rzucamy za labubu teraz. Dobra, teraz rzucam za wszystkich ludzi, co chcą, żeby za nich rzucić. Co się dzieje? Czemu ty ruszasz tym? Czy wy to widzicie? Ten duch dalej z nami gra. Powiedz nam, czy, wyrzucę, czy teraz wyrzucę trzy szóstki. Rzucimy teraz trzy szóstki? Możesz nam powiedzieć? Patrzcie, odsunę się nawet. Nie chcesz nam powiedzieć? Dobra. Rzucam za wszystkich, co tego chcą. Ej, coś, coś, coś mówi do nas. Coś by chciał powiedzieć, ale... Zobaczcie, tutaj się świeczki palą cały czas. Od wczoraj. Widzicie? To jest niemożliwe. Dobra, rzucam. sześć, dwa, jeden. sześć, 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 numer the best. Jutro będzie the best.